Siema, jestem Marek, moi drodzy, dzisiaj nie będzie filmu takiego jak zwykle, ponieważ czuję się wręcz zobowiązany, żeby wypowiedzieć się na temat, który odwlekałem od roku, a mianowicie jestem winien wam wyjaśnienia co do zakończenia mojej współpracy z kamerzystą. Chciałbym was przeprosić za to, że tyle to trwało, ale jest to dla mnie naprawdę bardzo trudny temat. W tym momencie, kiedy sprawy zaszły aż tak daleko, czuję, że nie mogę milczeć, a moje zdanie może w końcu coś zmienić. Nie mogę na to patrzeć, jak przez kamerzystę wszyscy dookoła cierpią, ponieważ jego działalność w internecie jest nie tylko inwazyjna dla odbiorców, ale również dla osób, które z nim współpracują przy nagrywaniu filmów oraz dla osób zupełnie niezwiązanych z tą sprawą. Po ostatnich wydarzeniach można zauważyć, że dosłownie każdy, kto kiedykolwiek wszczynał współpracę z kamerzystą, później bardzo tego żałował. Kiedy sprawa zaczęła tyczyć się mnie bardziej bezpośrednio poprzez opublikowanie m.in. takich screenshotów, które wywołały taki odbiór wśród mojej widowni, postanowiłem przyjrzeć się jej bliżej. Po rozmowie z jedną ze stron tego zamieszania, czyli Agatą, uświadomiłem sobie, że od roku absolutnie nic w zachowaniu kamerzysty nie zmieniło się, a zakończenie naszej współpracy nie dało mu w ogóle do myślenia i popełnia znowu te same błędy. Chciałbym, żeby ten film był dla niego lekcją, która da mu dwa wyjścia. Pierwsze, naprawić swoje błędy i już nigdy ich nie popełniać oraz przeprosić osoby, które skrzywdził, a drugie, zaprzestać działalności w internecie. Zanim przejdziemy do tego, co było powodem zakończenia mojej współpracy z kamerzystą, chciałbym porozmawiać z wami o tym, co było najbardziej bezczelne i niedorzeczne w ciągu ostatnich kilku dni. Fakt doskonałej umiejętności manipulacji w internecie nie powinien czynić kamerzysty bezkarnego. W jego filmie widzimy jedynie smutne oczy i powtarzające się frazy typu nie spodziewałem się tego po tobie, jest mi bardzo przykro, nie liczyła się z uczuciami innych, to było żałosne i tak dalej,
Nie sądziłem, że dojdzie do tego typu sytuacji.
które mają wywołać współczucie u widowni, ponieważ jak wiadomo w internecie zawsze wygrywa ten słabszy i poszkodowany. O czym kamerzysta doskonale zdaje sobie z tego sprawę i po raz kolejny próbuje zrobić ze swojej widowni idiotów, stosując te same techniki manipulacji. Bardzo ciężko jest się nie poddać manipulacji w internecie, ponieważ doświadczamy jej tak naprawdę na każdym kroku, a w szczególności w filmach tego pana. Obejrzyjcie sobie teraz urywek z jego filmu i sami zastanówcie się, dlaczego kamerzysta jest zawsze tą dobrą postacią.
To. Co ty robisz? Chcieliśmy naprawdę, żeby to wszystko wyszło ładnie, żebyśmy sobie razem mogli spędzić czas.
Zaczekaj, zaczekaj, jeszcze ja ci nie dałem prezentu.
Wszyscy.
Wracając do filmu, który został opublikowany wczoraj na jego kanale. Sam kamerzysta potyka się w swoim filmie. Przykładowo, mówiąc, że jest ze swoją dziewczyną Kasią od roku i ją kocha, próbując przy tym wybronić się z zarzutu zdradzania kobiet. A jak nam wszystkim wiadomo, jeszcze rok temu był z Kariną. Czyżby to nie była zdrada?
Dziewczyna, z którą się spotykam, która jest moją dziewczyną, ma aktualnie 17 lat, więc poznaliśmy się, kiedy miała 16 lat.
Sam jestem poniekąd popularny i doskonale wiem, jak sława imponuje młodym dziewczynom. Dlatego kamerzysta z taką łatwością zmienia dziewczyny, które w młodym wieku nie są świadome, że on je tylko wykorzysta i zostawi. Mają w głowie jedynie to, że być może wiążąc się z nim będą miały życie w dostatku i luksusie obok wysoko usytuowanego faceta. A dlaczego one mają cierpieć, kiedy on w najlepsze bawi się ich uczuciami? Osobiście ja niejednokrotnie próbowałem zasugerować jego dziewczynom, że jednak spotykanie się z nim to nie jest dobry pomysł. Jednak bezskutecznie, ponieważ były w niego zbyt mocno zapatrzone. Kamerzysta ma pewną taktykę, którą zawsze się broni, A mianowicie wspomina, tak jak Agacie, że nic z tego nie będzie, jednocześnie przy tym udaje księcia z bajki. Co jest czystą manipulacją, gdyż doskonale wie, że dziewczyna i tak się zakochuje, a on przecież ma wymówkę. No bo przecież ostrzegał. Kamerzysta na początku swojego filmu zapewnia, że odniesie się absolutnie do wszystkich zarzutów, które stawiała mu Agata. A w swoim filmie w sumie odnosi się tylko do jednego. Czyżby długimi wyjaśnieniami próbuje przysłonić fakt nieumyślnego spowodowania śmierci psa, znęcania się fizycznego nad byłą dziewczyną oraz oszustw. Czyżby chodziło o to, że zdrada nie jest karana więzieniem, a reszta już tak? Drogą podsumowania tej dramy, tak jak już wspominałem wcześniej, umiejętność manipulacji nie powinna czynić nikogo bezkarnym. Należy polegać na faktach oraz dowodach, a nie na smutnych oczach. Nie zamierzam tutaj w żaden sposób atakować Agaty, ponieważ nie jest niczemu winna. Doskonale znam kamerzystę, wiem, do czego jest zdolny i wiem, jak to wyglądało. Teraz odniosę się do screenshota, którego widzieliście wcześniej. Już niejednokrotnie słyszałem, że kamerzysta oskarża mnie o zażywanie narkotyków, przez co cały czas buduje się moja negatywna opinia, a to właśnie kamerzysta 14 stycznia o godzinie 10 ma sprawę w sądzie rejonowym w Szczecinie właśnie za prowadzenie samochodu pod wpływem narkotyków, a dokładniej pod wpływem tak zwanego mefedronu. Muszę się tam niestety stawić jako świadek. Nie miałbym nic do tego, gdyby nie to, że jestem absolutnym przeciwnikiem wszelkich używek. W swoim życiu widziałem już wiele ludzi uzależnionych i zniszczonych. Wiele razy kamerzysta starał się mnie namówić, ale na szczęście w porę zorientowałem się, że przez to mógłbym pójść na dno. To był właśnie jeden z powodów zakończenia naszej współpracy, ponieważ nie chciałem dłużej dawać się namawiać na branie czegokolwiek. Cieszę się, że odszedłem z tej patologii, ponieważ jak widać od tamtego czasu u niego absolutnie nic się nie zmieniło w tej kwestii. Moim zdaniem kamerzysta powinien całkowicie odłożyć używki albo brać je w tajemnicy przed innymi. To jego życie i niech robi sobie z nim co chce, ale dlaczego musi namawiać innych do złego? Teraz wyjaśnię to, co wszyscy ukrywaliśmy przez prawie rok. Nie tylko ja, ale również Karolina, Kubańczyk, Robert, Błażej, Szofer, Olejnik, stary kamerzysty i wszyscy tak naprawdę z naszej starej ekipy. To był mój największy błąd, że nie wypowiedziałem się wtedy na ten temat, ponieważ ta sama historia znowu zatacza koło, ale z udziałem innych osób. Udowadnia to również, jak bardzo negatywne wpływy wywołuje kamerzysta swoją działalnością w internecie. Powodów zakończenia naszej współpracy było dosyć sporo, a o dwóch wcześniej już wspomniałem. Nie mogłem momentami patrzeć na to, w jaki sposób kamerzysta traktuje swoją dziewczynę. Przez cały okres naszej znajomości zdradzał ją i wyżywał się na niej fizycznie. To, co wtedy czułem patrząc na to, było bardzo dziwne i nie do opisania. Totalnie nie wiedziałem, jak na to zareagować. Z jednej strony powinienem wtedy zawiadomić policję, ale z drugiej strony zadawałem sobie pytanie, czy to na pewno będzie w porządku, żeby wsypywać kolegę? Być może w tym momencie postąpiłbym inaczej, ale inaczej myślałem jako 16-latek i teraz inaczej myślę jako 19-latek. Przeważnie pomagała zwyczajna, koleżeńska rozmowa, ale żadne z nich nie wyciągało żadnych wniosków. Sytuacja się powtarzała, a ona nadal z nim była. Bardzo dobrze, że jej koszmar już się skończył. Kolejnym powodem, który wy sami mogliście zauważyć, było to, że w pewnym momencie filmy na kanale drastycznie się zmieniły. Kamerzysta zaczął wprowadzać patologiczne scenariusze i straciłem kontrolę nad własnym kanałem. Nawet nie zorientowałem się, kiedy na własnym kanale stałem się negatywną i patologiczną postacią, a on nadal pozostawał tym najlepszym kamerzystą. Doskonale tą samą sytuację widzimy na jego ostatnich filmach na kanale Kamuś. Tego typu scenariusze zupełnie mi nie odpowiadały, ponieważ zdawałem sobie z tego sprawę, że to może zniszczyć moją karierę w internecie. Teraz po czasie uświadomiłem sobie, że był to jego celowy zabieg na wypadek zakończenia naszej współpracy. Doskonale wiedział od pierwszego filmu, że kiedyś dorosnę, zrozumiem i odejdę. Dlatego podział obowiązków był taki, że do czasu ja zajmowałem się wymyślaniem pomysłów, a on kreowaniem naszych wizerunków. Zresztą nie ja jedyny dałem się na to złapać. Na zawsze zapamiętam jego śmiech, kiedy kazał upokarzać się komuś przed kamerą. Do teraz odczuwam tego skutki, ponieważ w oczach YouTube'a jestem cały czas patologicznym Kruszwilem, przez co są zamykane moje kolejne kanały. W pewnym momencie sam się w tym zagubiłem i myślałem, że patologia nie jest niczym złym, dlatego po odejściu zrobiłem kilka tego typu filmów, co było moim ogromnym błędem. Po 2 latach współpracy z kamerzystą byłem zwyczajnie zmęczony, ponieważ podział obowiązków był bardzo nierówny. Jego praca kończyła się na trzymaniu kamery bądź odegraniu roli, natomiast moja była cała reszta. Od wymyślenia pomysłu na film, poprzez załatwianie formalności, montaż filmu, aż po publikację. Przez co momentami pracowałem po prawie 20 godzin dziennie i było to dla mnie zwyczajnie uciążliwe. Bynajmniej w moim mniemaniu było to bardzo niesprawiedliwe, a na sam koniec nie mogłem doprosić się o rzetelne rozliczenie finansowe. Kamerzysta w swoim życiu niejedną osobę oszukał na pieniądze. Zresztą w internecie krąży wiele historii na temat jego działalności związanej z wyłudzeniami. Chociażby Kubańczyk do dzisiaj nie otrzymał należnego wynagrodzenia za stworzenie jego płyty. Jednym z momentów kulminacyjnych było to, że próbował dobierać się do mojej dziewczyny Karoliny. A żeby zrzucić z siebie podejrzenia, wmawiał mi, że to ona dobierała się do niego. Przez co między mną a moją dziewczyną dochodziło do kłótni, a w efekcie rozstaliśmy się ze sobą na jakiś czas. Kim trzeba być, żeby odbijać dziewczynę koledze, z którym mieszka się pod jednym dachem? Swoje fantazje co do niej spełniał już wcześniej w tak zwanym serialu, którego scenariusz polegał na tym, że Karolina zostawiła mnie dla niego. Wtedy nie widzieliśmy nic w tym złego, no bo przecież to był tylko film. A jak się okazało, chciał ją bezkarnie podotykać, licząc na to, że nie wiem, zakocha się w nim? Kolejnym powodem, który tak naprawdę dotknął każdego, kto się z nim zadawał, był toksyczny charakter kamerzysty. Jest on osobą niesamowicie zadufaną w sobie i narcystyczną. Zawsze musi się wywyższać poprzez upokarzanie innych. Uwielbia wytykać ludziom, że są gorsi z wszelakich powodów. Pamiętam, jak wielokrotnie oczerniał swoich znajomych z powodu na przykład gorszego samochodu, brzydkiej dziewczyny, dziewczyny, która wcześniej nie była dziewicą, mniejszych zarobków, chorób przewlekłych itd. Czy ktokolwiek chciałby dłużej zadawać się z takim człowiekiem? To właśnie dlatego większość starej ekipy od niego odeszło, nie chcieli być już dłużej przez niego upokarzani. Nasza współpraca zakończyła się dokładnie 24 grudnia ubiegłego roku. Byłem wtedy wręcz wściekły na kamerzystę przez te wszystkie sytuacje, które miały miejsce wcześniej. I nie miałem ochoty po raz kolejny wystawiać swojej rodziny do wiatru w Wigilię tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić świątecznego live'a. Mimo tego naciskał, bo przecież był to dobry moment do zarobienia pieniędzy. Doskonale wiedział, że nie miałem wtedy humoru i sił na nic. Postanowił wykorzystać moją słabość i co chwilę dogryzał mi przy kilku Kilkutysięcznej publiczności na żywo. Pod koniec wpadł na genialny pomysł, żeby Hubert Dredziarz pocałował mnie za bodajże 500 zł. Na co ten bez namysłu zgodził się i rzucił się na mnie. Jestem osobą heteroseksualną i było to dla mnie wręcz obrzydliwe. Kamerzysta doskonale zdawał sobie z tego sprawę, upokorzył mnie, uderzając w mój najwrażliwszy punkt. Będąc wściekłym, wyłączyłem transmisję, po czym kamerzysta rzucił się na mnie z pięściami. Wtedy postanowiłem, że już dłużej nie zamierzam współpracować z tym toksycznym człowiekiem. Koniec naszej współpracy był całkowicie moją inicjatywą i cieszę się, że nie mam już nic do czynienia z tą patologią. Na zakończenie mam ogromną nadzieję, że ten film w jakiś sposób ruszy tego człowieka i podejmie on odpowiednie kroki, żeby nie niszczyć życia ludziom dla własnych korzyści, w szczególności osobom, z którymi współpracuję i tym nieletnim dziewczynom, do których wypisuję.
Niestety musiałam na własnej skórze przekonać się, jaki on jest. Do tej pory ciężko mi się z tym pogodzić, że dałam sobą tak manipulować i że wierzyłam w każde jego słowo. To, co chciał, to wziął, resztę już, zresztą zostawił mnie już samą i musiałam sobie ze wszystkim radzić sama, co no nie jest proste i nie życzę tego nikomu. Dlatego dla dziewczyn mam taką wiadomość, żeby uważały po prostu na tego człowieka, bo zrani was. To nie jest tak, że on weźmie was do siebie na kanał, że nie wiem, wszystko. On po prostu jest w stanie powiedzieć wszystko, byleby was tylko przeprowadzić na swoją stronę, łącznie z oszczerstwami i kłamstwami na innych ludzi.
Chciałabym powiedzieć, że po tym wszystkim, co wyszło, mam nadzieję, że Łukasz już nikogo nie skrzywdzi, że przestaniesz tak bardzo traktować materialistycznie jakiekolwiek dziewczyny, czy one mają 16, czy 18, czy 14 lat. Po prostu każda z nas ma uczucia i każdą z nas w jakiś sposób skrzywdziłeś. Oby już takie sytuacje się nie powtórzyły naprawdę.
Już pierwszego dnia podczas nagrywek położyłeś mi pod kołdrą rękę na tyłku. Kiedy zostaliśmy w nocy sami w studio, przystawiałeś się do mnie. Uprawialiśmy w wieży seks, kiedy twoja dziewczyna spała piętro wyżej. Kiedy po 2 dniach chciałeś powtórki, nie mogłam się zgodzić, wiedząc, że Karina jest u góry chora z gorączką, bo karma by mnie dopadła. Przez to, że ci odmówiłam, na następny dzień nie pozwoliłeś mi zagrać w odcinku. Nie zapłaciłeś mi za udział w filmach, poniżyłeś mnie, rozkochałeś mnie w sobie, a później zerwałeś ze mną kontakt i zrobiłeś ze mnie wariatkę. Bałeś się, że jestem w ciąży, ale nawet nie miałeś odwagi do mnie zadzwonić, tylko napisałeś do mnie z konta Aleksa, że jesteś ponoć bezpłodny. Jesteś żałosny, nienawidzę cię, gardzę tobą i czekałam na ten dzień, aby wszyscy dowiedzieli się, jaki jesteś, jak potraktowałeś mnie, a także resztę ekipy. Mam nadzieję, że to jest twój koniec i już nigdy cię nie zobaczymy.
Jest mi przykro, że Łukasz tak się zachowuje, manipuluje dziewczynami, robi im nadzieję i potem bez żadnego wyjaśnienia je zostawia i to dziewczyny w wieku 14 lat, 15.
Mam nadzieję, że prędzej czy później zrozumiesz swój błąd i wydoroślejesz, bo to, co teraz robisz, to jest po prostu dla mnie dziecinne.
Instagrama, zaczęliśmy pisać, ja miałam wtedy 13 lat. Potem troszeczkę to ucichło i znowu jakoś w lipcu zaczęło się to, że Wawrzyn do mnie pisał i wiedział dobrze, że mam 14 lat, tak, żeby nie było. Wiedział, dokończając, chciałabym przestrzec wszystkie dziewczyny, z którymi on miał kontakt, ponieważ no, to, co robi, nie jest normalne.
Wtedy mogę się tego domyśleć, ale chcę, żebyś wiedział, że miałeś rację. Jesteś maszyną do kręcenia filmów i tylko do tego się nadajesz. Brzydzę się takimi osobami jak ty. Myślisz, że możesz mieć każdą, ale gdyby nie maska i fame, to żadna by nawet na ciebie nie spojrzała, bo jesteś nijaki, bez zasad i bez charakteru. Nigdy niczego tak nie żałowałam jak dnia, w którym cię poznałam. Jesteś nikim i nikim pozostaniesz. Najlepszą decyzją było zerwanie z tobą, chociaż i tak każdemu mówi, że było odwrotnie, co jest bardzo żałosne, prawie tak bardzo jak podjeżdżanie mi pod dom, pisanie o mnie piosenek i odwracanie moich znajomych przeciwko mnie. Chcesz się dowartościowywać małolatami, co jest mega obrzydliwe. Pozdrawiam i mam nadzieję, że już nikogo nigdy nie wykorzystasz. MXDLL.